Na dzisiejszej lekcji poznamy sposób, w jaki można stworzyć konto na Gmailu. Wchodzimy na stronę Gmaila. Jest to oczywiście konto pocztowe, które będzie potrzebne w dalszych cyklach. I tak, jak wejdziemy na stronkę gmail kropka com, wchodzimy na utwórz konto i trzeba wpisać imię, nazwisko.
Początek nazwy jest dość ważny, gdyż nim właśnie będziemy się posługiwać, mówiąc innym osobom, jak ma pełna nazwa naszego konta. Na przykład możemy tutaj wpisać Jan Kowalski. Nie trzeba wpisywać małpa Gmail. Małpa to jest takie A z ogonkiem. W tym wypadku nie musimy tego wpisywać. Wystarczy wpisać właśnie początkowy człon, na przykład Jan Kowalski, chociaż na obecną chwilę jest duże prawdopodobieństwo, że ten adres będzie już przez kogoś wzięty.
Wybrać sobie początek nazwy konta. Zobaczymy, czy tak się da. Później nie, nie da się, czyli bez znaków specjalnych. Hmm, później hasło.
Hasło, którego nigdy nikomu nie podajemy, powinno być dość skomplikowane, składać się z dwóch członów. Pierwszy człon na przykład powinien być pisany dużymi literami, później powinien być ciąg kilku cyfr i ostatni człon powinien być pisany małymi. To jest dość trudne hasło i ciężkie do złamania.
Powtarzamy hasło. Datę urodzenia. Płeć, telefon nie jest ważny. Obecny e-mail też nie trzeba podawać. Możemy wybrać, żeby Google było domyślną stroną w przeglądarce, tutaj odznaczymy. Tu wpisujemy numer z obrazka. Akceptujemy i przechodzimy do następnego kroku. Czy chcemy profil na Google plus? Na razie nie, dziękuję. I przechodzimy do Gmaila.
O, i tak, witamy na nowym koncie. Tu jest krótki poradnik, warto go przejrzeć. Wszystkie możliwości. Jak widać, konto Gmail ma bardzo dużo zastosowań i ono jest w zasadzie kluczem do dalszej zabawy i nauki. No a dzisiaj to wszystko. Dziękuję i zapraszam do zadawania pytań.